Siemanko, z tej strony Fifi Truskawa, witam Cię na moim kanale, na którym sprawdzam polski rap, polski hip-hop, a w dzisiejszym odcinku Otsochodzi New York Freestyle. Kawałek ja mam przesłuchany bardzo mocno, znam go, ale bardzo chciałbym pokazywać na tym kanale przede wszystkim rzeczy, którymi jaram się ja, a Janek Otsochodzi jest to osoba, której chyba przedstawiać nie trzeba nikomu, ale sprawdźcie sobie to, jak ktoś jeszcze nie słyszał. No to jest, kurde, najlepsza liga, że tak powiem, rapu w Polsce. Moim zdaniem, oczywiście to jest tylko moje zdanie, jeżeli uważacie inaczej i macie innych swoich faworytów, to napiszcie o nich w komentarzu, a może zaczniemy to po prostu słuchać. Let's do this!
Styluwa taka gruba, że nie mieści mi się dupa w moim kupę. Chyba muszę kupić suba. Supa mi sprzedaje
No i faktycznie ta stylowa jest mocno raperska, mocno hip-hopowa, ale nie dziwię się, że nie mieści się w kupę. Dlaczego jeszcze nie masz SUV-a? SUV to jest najlepszy samochód, tak mi się wydaje, chociaż wyścigówki też są zajebiste, no ale SUV to jest, kurde, najmodniejszy samochód, tak mi się wydaje, najlepiej wyglądający. I tak mi się wydaje, że są takie SUV-y, które po prostu są zajebiste, są rapowe, amerykańskie i Janek, kupuj SUV-a, kupuj SUV-a.
OG ma w Nowym Jorku. Diament mi sprzedaje ASAP Iwa w Nowym Jorku. Nie wiesz, o czym mówię, no to weź sobie wygoogluj. Gdy wracam na ośkę, nadal wszystko jest w porządku. Miałem bad trip po jebanej czekoladzie.
Miałem bad trip po jebanej czekoladzie.
Mówili zjedz
Kto nie miał nigdy bad tripa po jakichś tam czekoladach albo innych, że tak powiem, gandzia bigamistach, no to niech pierwszy rzuci kamieniem, bo kurde, no każdy chyba, kto smoke cokolwiek, to gdzieś tam ten bad trip się trafił, ale co, niektórzy zrezygnowali po bad tripie, inni tkwią w tym dalej, ale jak nigdy tego nie robiłeś, to nigdy nie zaczynaj, a będzie ci się żyło dobrze <laughs> tak naprawdę. Ale bad tripy to jest fajna, fajna rzecz ucząca nas, żeby kurde nie wszystko tak zachłannie brać, tylko jednak zapytać o to, co to jest, jak to się robi i różne takie rzeczy. Piąty element to wiedza.
na ośkę, nadal wszystko jest w porządku. Miałem bad trip po jebanej czekoladzie. Mówili zjedz kostkę, a został tylko papier, o mój Boże. Muszę przestać, bo słyszałem strzały w głowie. Muszę przetrwać, z tego pokoju nie wychodzę. Nie mam serca i to mnie wkurwia, przecież tyle mogę przegrać. I tego się najbardziej boję.
I tego się najbardziej boję.
Czuję ich wzrok na sobie, Balenci na tobie.
Balenci na tobie.
Nie czuję lęku, tylko jak rozmawiam z Bogiem. Kiedy mówisz coś na ucho mi, to mówisz do diamentów. Pieniądz lubi ciszę, nie komentuj. Czuję ich wzrok na sobie, Na tobie. Nie czuję lęku, tylko jak rozmawiam z Bogiem. Kiedy mówisz coś na ucho mi, to mówisz do diamentów. Pieniądz lubi ciszę, nie komentuj.
Pieniądz lubi ciszę, nie komentuj.
Stoję na setnym piętrze.
Kurde, ale faktycznie bardzo dużo ludzi powtarza ten slogan. Pieniądz lubi ciszę i nie powinno się rozmawiać o pieniądzach, a moim zdaniem właśnie, kurde, rozmawiajmy o pieniądzach. Niech to nie będzie temat tabu, jak masz pieniądze, to nie wstydź się tego, że je masz. Chyba nie przyszły ci od tak. Zrobiłeś to na własnych plecach i nie masz się czego wstydzić tak naprawdę. I tak do końca nie wiem, jak tam z tym sloganem mam się, że tak powiem, obnosić. Kurde, no obnosić to jest chyba dobre słowo, bo z jednej strony tak, pieniądz lubi ciszę, nie ma co się nadmiernie chwalić pieniędzmi, ale jeżeli już masz, możesz sobie pozwolić na różne udogodnienia, na przykład tu jak młody Jan do Nowego Jorku nagrać klip, tutaj w helikopterze jakieś ujęcia. Kurde, zajebiście, super, że ci się udało, super, że cię na to stać i fajnie, fajnie, to są super rzeczy.
Mówisz coś na ucho mi, to mówisz do diamentów. Pieniądz lubi ciszę, nie komentuj. Stoję na setnym piętrze, patrzę na Manhattan. Mama wołała, nie z szóstego już na chatę wracaj. Mamie to wybuduję dom, żeby tam nie mieszkała. Mama się już nie martwi, no bo ja no rozpierdolę. Piguły żółte jak jebane taksi, wszystko się rozmazuje. Mogą mi doliczać taksy, to nie interesuje mnie.
No i o kurde, super, super wers. Możecie doliczać ten taks, ten podatek. Spoko, zapłacę. Ja tu przyszedłem do was zjeść, wypić, cokolwiek zrobić. A z tego co wiem, to w Stanach jest opcja, że do każdej ceny i tak doliczany jest taks. Spoko, spoko. Ja bym też chciał kiedyś osiągnąć taką niezależność finansową, żeby mnie było stać na to, żeby móc sobie żyć w każdym miejscu na świecie i nie martwić się o to, że nie mogę czegoś zrobić. Ale to też dlatego, że chciałbym móc umieć żyć tak, żeby zaspokajać swoje potrzeby i nie przeginać z jakimiś tam wydatkami. Żeby na podstawowe życie było mnie stać wszędzie i kurde, spoko opcja.
Jak jebane taksi, wszystko się rozmazuje. Mogą mi doliczać taksy, to nie interesuje mnie. Ej, mam pokrycie na życie albo kolejne dwa. Tego się nie nauczysz, mieliśmy to w DNA.
Pokrycie na życie lub kolejne dwa. Szacuneczek, kurwa. Super akcja. Ja na pewno jeszcze nie mam takiego pokrycia. Dążę do tego, a na kolejne dwa to mam nadzieję, że kiedyś uda mi się tak zrobić, ale to jeszcze nie jest opcja, żebym mógł się tym chwalić. Janek, jesteś ode mnie młodszy z tego co wiem rok i mega szacun za to, że osiągnąłeś to, co osiągnąłeś i Nie rozumiem tego hejtu, który był na ciebie rzucony po wydaniu płyty Nowy Kolor, ale widzę, że obroniłeś się sam, a ta stylowa, w której jesteś teraz, jest mega mistrzowska. Takiego hip-hopu chcę słuchać, takie kariery chcę oglądać i co tu dużo mówić. Zróbcie jakiś hałas!
Ej, mam pokrycie na życie albo kolejne dwa. Tego się nie nauczysz, Koleżka Menel, który prawie już dotyka dna.
Mieliśmy to w DNA.
Jak wyciągnąłem rękę, Nie mogę pomóc ci, jeżeli nie chcesz pomóc sobie sam.
potraktowałeś jak psa.
To nie to miejsce i czas teraz. Czuję ich wzrok na sobie, Balenci na tobie.
Nie
czuję lęku, tylko jak rozmawiam z Bogiem. Kiedy mówisz coś na ucho mi, to mówisz do diamentów.
Pieniądz lubi ciszę, nie komentuj.
Czuję ich wzrok na sobie, Balenci na tobie. Nie czuję lęku, tylko jak rozmawiam z Bogiem. Kiedy mówisz coś na ucho mi,
to mówisz do diamentów. Pieniądz lubi ciszę, nie komentuj.
Wzrok na sobie, Balenci na tobie. Nie czuję lęku, tylko jak rozmawiam z Bogiem. Kiedy mówisz coś na ucho mi, to mówisz do diamentów.
Pieniądz lubi ciszę, nie komentuj. Czuję ich wzrok
na sobie, Balenci na tobie. Nie czuję lęku, tylko jak rozmawiam z Bogiem. Kiedy mówisz coś na ucho mi,
to mówisz do diamentów. Pieniądz lubi ciszę, nie komentuj. Super kawałek, super płyta. Co więcej mogę powiedzieć? No, młody Jan, o co chodzi? Jeżeli nie sprawdzasz, bardzo chciałbym cię zachęcić do tego, żebyś zaczął sprawdzać Janka z Real Hip Hop. To jest gość, z którego naprawdę warto brać przykład. Gdzieś tam zrobił super rzeczy. Przepraszam, zaraz wracam. I co ja mogę powiedzieć jeszcze o tym kawałku? Jeżeli ktoś nie sprawdza Młody Jan, o co chodzi, to bardzo polecam. Real Hip Hop. Bardzo fajna kariera, tak mi się wydaje, obserwuję ją od płyty 7. Super rzeczy. Taki hip-hop chcę sprawdzać, takich gości chcę oglądać, jak widzę, jaką oni ścieżkę przeszli, żeby osiągnąć to, co osiągnęli. Nie mam tutaj żadnego ale. Super rzeczy. Dzięki bardzo za wspólny odsłuch. Widzimy się w kolejnym filmie. Pozdro!